Jeśli chcesz zbudować samodyscyplinę, warto wsłuchać się w słowa Marka Aureliusza. Był on cesarzem Rzymu od sto sześćdziesiątego pierwszego do sto osiemdziesiątego roku nowej ery i jest uważany za ostatniego z pięciu dobrych cesarzy. Podczas swoich rządów Aureliusz znalazł czas na stworzenie serii autobiograficznych pism, obecnie znanych jako rozmyślania. W tych pismach rzymski cesarz zaoferował szereg kluczowych spostrzeżeń na temat budowania samodyscypliny. Oto dziesięć najważniejszych z tych wskazówek dla samodyscypliny, pochodzących z pism Marka Aureliusza. Samodyscyplina zaczyna się od znalezienia celu. Marek Aureliusz mówił: muszę iść do pracy, jako człowiek. Na co mam narzekać, jeśli mam robić to, do czego się urodziłem, rzeczy, dla których zostałem sprowadzony na świat? Czy zostałem stworzony po to, aby wtulać się pod kołdry i ogrzewać? Marek Aureliusz wierzył, że każdy z nas ma jakiś cel. Coś, dlaczego został stworzony. Naszym obowiązkiem jest realizacja tego celu, ponieważ to właśnie cel sprawia, że wstajemy każdego ranka. Jeśli masz jasne zrozumienie swoich celów i tego, jak twoje zadanie wpisuje się w nie, znacznie bardziej prawdopodobne jest, że je wykonasz. Na przykład powiedzmy, że masz przebitą oponę i musisz ją zmienić. Twój cel jest jasny. Zmień oponę jak najszybciej, aby móc kontynuować podróż. Zrobisz to zadanie bez względu na to, jak bardzo jesteś zmęczony. Największym źródłem samodyscypliny jest posiadanie powodu do wykonania zadania. Jeśli nie wiesz, co robić, po prostu zacznij. Jeśli chcesz być pisarzem, pisz każdego dnia. Jeśli chcesz być artystą, rysuj i twórz każdego dnia. Cokolwiek chcesz robić, nie potrzebujesz więcej motywacji, badań czy porad. Wystarczy zacząć praktykować coś, co cię interesuje i radzić sobie z każdym dniem, jak nadchodzi. Ponieważ to właśnie twój cel da ci wewnętrzną chęć, napęd i motywację do pchnięcia cię naprzód w kierunku twojego celu. Samodyscyplina polega na znajdowaniu przekonujących powodów do robienia czegoś, a następnie zobowiązaniu się do doprowadzenia tego zadania lub działania do końca. Polegaj na sobie według Marka Aureliusza. Powinieneś przemienić swoje pragnienie w kamień, ugaś swoje apetyty, utrzymuj swój umysł skoncentrowany na sobie. Po ustanowieniu solidnego celu nadszedł czas, aby zbudować praktyczny plan działania, który pomoże ci osiągnąć swój cel. Nie powinieneś tylko zobowiązać się do swoich celów, ale także do wszystkich małych działań, które podejmiesz w drodze do ich realizacji. Musimy być w pełni zaangażowani w robienie wszystkiego, co konieczne, aby wykonać zadanie.
bez względu na to, jakie wyzwania staną na naszej drodze. Samodyscyplina to zdolność zmuszania siebie do działania, do robienia tego, co trzeba zrobić, niezależnie od twojego stanu fizycznego, psychicznego czy emocjonalnego. Wszystko, czego pragniesz w życiu, wszystko, co chcesz mieć, kim być i co robić, zależy od twojej zdolności do zmuszenia siebie do podjęcia niezbędnych działań w celu osiągnięcia twoich celów, niezależnie od tego, czy masz na to ochotę, czy nie. Możesz zacząć od stworzenia skutecznego planu działania, który obejmuje termin osiągnięcia twojego celu. Musisz także zbudować go na fundamencie mini kamieni milowych, które rozkładają twój cel na zarządzalne części. Mini kamienie milowe zapewnią, że będziesz pracować nad swoim pożądanym wynikiem małymi krokami i w określonych blokach czasowych. Ta taktyka stawia cię w roli kierowcy. Daje ci poczucie kontroli nad zadaniami i projektami, nad którymi pracujesz. To, czego ostatecznie próbujesz uniknąć, to uleganie przytłoczeniu. Przytłoczenie może szybko prowadzić do prokrastynacji, a prokrastynacja z kolei może prowadzić do stagnacji. I oczywiście tam, gdzie jest stagnacja, samodyscyplina nie może istnieć. Trzeci. Praktykuj każdego dnia. Marek Aureliusz mówi: musisz budować swoje życie działanie po działaniu i być zadowolonym, jeśli każde z nich osiągnie swój cel w możliwie największym stopniu. I nikt nie może cię od tego powstrzymać. Nawet mając solidny cel i praktyczny plan, dziewięćdziesiąt pięć procent z nas nie osiąga swoich celów. Ponosimy porażkę, ponieważ nie jesteśmy konsekwentni. Musimy pojawiać się każdego dnia i wykonywać pracę. Sam akt pojawienia się i zanurzenia się w swoim rzemiośle czyni cuda dla wytrzymałości psychicznej. Budujesz koncentrację i godzisz się z trudnym procesem, jaki jest potrzebny do osiągnięcia czegokolwiek wielkiego. Musisz włożyć niezliczone godziny pracy, zanim zaczniesz czerpać jakiekolwiek korzyści. Samodyscyplina to nic innego jak nawyk konsekwencji, znajdowanie motywacji do robienia czegoś raz za razem, aż zaczniesz robić to na autopilocie i zobaczysz rezultaty. Więc nawet jeśli kiedyś zawiedziesz, na przykład nie ćwiczyłeś, kiedy wiedziałeś, że powinieneś, to nie definiuje to twojego charakteru. Twoja zdolność do kontynuowania jest tym, co kształtuje cię na zdyscyplinowaną i silną osobę. Zły dzień nie musi stać się złym tygodniem, zły tydzień nie musi stać się złym rokiem. W momencie, gdy się obudzisz, pamiętaj, że nowy dzień to nowe życie i idź naprzód, otwierając oczy i skupiając się na tym, co przed tobą, czyli na życiu samym w sobie. Zacznij od małych rzeczy słowami Marka Aureliusza.
Powinniśmy ćwiczyć samodyscyplinę w małych rzeczach, a stamtąd przechodzić do rzeczy większej wartości. Jeśli masz ból głowy, ćwicz nieprzeklinanie. Nie przeklinaj za każdym razem, gdy bolą cię uszy. I nie mówię, że nie możesz narzekać, tylko nie narzekaj całym swoim istnieniem. Dobrowolny trud jest jednym ze sposobów, w jaki możemy budować naszą samodyscyplinę. Dobrowolny trud oznacza ciągłe testowanie siebie i uczynienie życia rutynowo niewygodnym w jakiś sposób. Hartujemy się na dzień, gdy możemy być zmuszeni do życia w ten sposób na serio. Dobrowolny trud może oznaczać pominięcie posiłku i głodowanie przez noc, branie zimnego prysznica, niepalenie, spanie na podłodze, niezabranie kurtki, gdy wiesz, że na zewnątrz jest zimno i pada, lub oddanie połowy swoich ubrań na cele charytatywne. Możesz też zdecydować się na kilka dni bez korzystania z mediów społecznościowych lub wrzucić swój smartfon do szuflady. Rób to wystarczająco często, a zaczniesz rozumieć, jakie są niedostatek i trudności oraz że możesz z obydwoma żyć, jeśli zajdzie taka potrzeba. Ćwicz dychotomię kontroli. Marek Aureliusz mówi: masz władzę nad swoim umysłem, nie nad zewnętrznymi wydarzeniami. Uświadom sobie to, a znajdziesz siłę. Bycie zaniepokojonym, denerwowanie się drobiazgami natychmiast jest straszne dla dyscypliny. Masz cel, pracujesz, a potem myśli i niepokój o coś zewnętrznego, co oznacza, że jest poza twoją kontrolą, wytrącają cię z równowagi. Najlepszą rzeczą, jaką możesz zrobić w tych okolicznościach, jest zastosowanie dychotomii kontroli Epikteta. Przypominaj sobie, co jest w twojej kontroli, a co poza nią. Jeśli zaakceptujesz to, co jest poza twoją kontrolą, doświadczysz spokoju. Odnosząc się do następującego sformułowania, gdy jesteś zaniepokojony i rozproszony. Czy masz problem w swoim życiu? Nie, więc się nie martw. Tak? Możesz coś z tym zrobić? Tak? Więc się nie martw. Nie, więc się nie martw. Nigdy nie graj ofiary słowami Marka Aureliusza. Wykonuj swoją pracę, nie narzekając. Czy kiedykolwiek powiedziałeś coś takiego? Taki się już urodziłem. Nigdy niczego innego się nie nauczyłem. Moi rodzice dali mi okropny przykład. Wszyscy inni to robią. Co to są? Wymówki, których ludzie używają, aby usprawiedliwić pozostanie takimi, jakimi są, zamiast dążyć do bycia lepszymi. Musisz przejąć odpowiedzialność. Mentalność „dlaczego ja?” jest wrogiem dla psychicznej wytrzymałości. Może to nie być twoja wina, ale twoje życie zależy od tego, aby określić, co jest w twojej kontroli i wziąć te rzeczy w swoje ręce.
Musisz nauczyć się postrzegać te rzeczy w ten sposób, zamiast od razu uciekać się do samolitości. Zdecydowanie łatwiej jest zrzucać winę na innych, gdy coś pójdzie nie tak. Ale tylko ci, którzy mają pewien stopień psychicznej wytrzymałości, są w stanie stanąć na wysokości zadania, nawet gdy to nie ich wina, i naprawić sytuację. Bądź tą osobą, która wkracza, aby działać, a nie tą, która odwraca wzrok i zrzuca winę. Gdy uznajesz siebie lub swoją obecną pozycję za ofiarę, rezygnujesz z kontroli i zwalniasz się z osobistej odpowiedzialności. A bez poczucia własności znaczący postęp staje się niemożliwym zadaniem. Ćwicz odroczoną gratyfikację słowami Marka Aureliusza. Czy urodziłeś się po to, aby tylko miło się czuć, zamiast robić rzeczy i je przeżywać? Czy nie widzisz roślin, ptaków, mrówek, pająków i pszczół, które wykonują swoje indywidualne zadania, porządkując świat jak najlepiej potrafią? A ty nie chcesz wykonywać swojej pracy jako człowiek? Dlaczego nie biegniesz, aby robić to, czego wymaga od ciebie twoja natura? Odroczona gratyfikacja polega na zdolności do oczekiwania na to, czego pragniesz. Wyobraź sobie firmową imprezę świąteczną, na której napotykasz półmiski z pysznym i kuszącym jedzeniem, kiedy próbujesz schudnąć. Jeśli ulegniesz i napełnisz swój talerz tuczącymi przysmakami, może to wykoleić twoją dietę, ale dostaniesz trochę natychmiastowej gratyfikacji. Jeśli jednak uda ci się oprzeć i spędzisz wieczór jedząc sałatkę i chrupiąc paluszki marchewkowe, to prawdopodobnie otrzymasz jeszcze większą nagrodę później. Zrzucisz niechciane kilogramy i będziesz mógł zmieścić się w swojej ulubionej parze wąskich dżinsów. Ta zdolność do opierania się pokusie i trzymania się naszych celów często określana jest jako samodyscyplina, a odkładanie gratyfikacji jest często postrzegane jako centralny element tego zachowania. Odkładamy to, czego chcemy teraz, abyśmy być może mogli otrzymać coś innego, coś lepszego, później. Ignoruj krytykantów. Marek Aureliusz mówi, kiedy inny cię wini lub nienawidzi, albo ludzie wyrażają podobne krytyki, wejdź w ich duszę, wnikaj głęboko i zobacz, jakimi są ludźmi. Zrozumiesz, że nie ma potrzeby być nękany niepokojem. Kiedykolwiek wychodzisz poza normę i deklarujesz, nawet jeśli tylko sobie, że wierzysz, iż masz w życiu specjalne przeznaczenie i zrobisz wszystko, co konieczne, aby je osiągnąć, przyciągniesz krytykantów. Krytykanci to ludzie, którzy krytykują, sprzeciwiają się czemuś lub mają co do tego zastrzeżenia. Krytykanci uwielbiają mówić nie, mogą cię kochać, ale boją się postępu, więc są przeciwko wszystkiemu, a ich opinie są straszne dla twojej samodyscypliny. Musisz zdać sobie sprawę, że pozwalanie sobie na zdenerwowanie opiniami osób, których nie znasz lub nie szanujesz, jest tak samo głupie jak denerwowanie się na pogodę.
To strata energii. Ich głos nie zasługuje na to, by być słuchany. Nie oddawaj swojego spokoju ducha na łaskę i niełaskę osób z zewnątrz, aby mogły zakłócać go jak chcą. Powinieneś aktywnie szukać szczerej opinii od tych, których szanujesz. Ale jeśli ktoś ma historię bycia krytykantem, zignoruj go. Znajdź mądrych ludzi, których można naśladować. Marek Aureliusz mówi, warto nawet towarzyszyć ludziom o dobrym charakterze, aby wzorować na nich swoje życie, niezależnie od tego, czy wybierzesz kogoś żyjącego, czy kogoś z przeszłości. Teraz nadszedł czas, aby szukać odpowiedzi na zewnątrz, które pomogą wzmocnić twoją samodyscyplinę. Konkretnie zidentyfikujmy wzorce do naśladowania. Twoimi wzorcami mogą być przyjaciele, rodzina, koledzy, którzy już osiągnęli cel, do którego dążysz. Zapytaj siebie, kto robi to teraz? Kto osiągnął już ten cel? Kto opanował ten nawyk? Kto dokonał tej zmiany? Kto ma niezbędną samodyscyplinę w tej dziedzinie? Czego mogę się nauczyć od tej osoby, co pomoże mi w mojej podróży? Poświęć czas, aby zapytać tych ludzi, jak zdyscyplinowali się. Zapytaj ich, jak przestrzegali konkretnych działań, które doprowadziły ich do pożądanego rezultatu. Następnie wykorzystaj ich doświadczenie, aby pomóc ci zdyscyplinować się na własnej osobistej drodze. Szczera analiza twojego dnia słowami Marka Aureliusza to są cechy rozumnej duszy. Samoświadomość, samobadanie i samostanowienie. Zbiera swoje własne plony, osiąga swój własny cel. Jednym z najlepszych sposobów na stanie się bardziej zdyscyplinowanym jest dokładna analiza siebie i znajdowanie swoich słabych punktów. Bądź brutalnie szczery i wykorzystaj ten czas, aby połączyć się z podświadomością. Praktykowanie wieczornej retrospekcji w sposób konsekwentny pozwoli ci stać się bardziej samoświadomym na każdym kroku twojego dnia, ponieważ będziesz aktywnie gromadzić informacje, aby sformułować i wyrazić konstruktywne odpowiedzi na te pytania. Zapytaj siebie, co zrobiłem dzisiaj dobrze, gdzie moja dyscyplina i samokontrola zostały przetestowane, gdzie dobrze sobie poradziłem, co zrobiłem źle, dlaczego to się wydarzyło i co więcej, jak mogę się poprawić. Teraz wiesz, jak możesz poprawić się jutro. Ale nie obwiniaj siebie. Bądź jak Seneka i wybacz sobie. Miej trochę współczucia dla siebie. Badania pokazują, że to wybaczanie sobie, a nie obwinianie się, zapobiega ciągłemu odkładaniu rzeczy na później. I nie bądź tylko krytyczny wobec siebie. Pomyśl o tym, co zrobiłeś dobrze, abyś mógł to powtórzyć jutro. Bądź wdzięczny za dobro, które dzisiaj się wydarzyło. Dziękujemy za towarzyszenie nam w tej podróży po naukach Marka Aureliusza i zasadach stoicyzmu.
Jeśli te lekcje były dla Ciebie wartościowe i pragniesz kontynuować odkrywanie mądrości stoików, nie zapomnij subskrybować naszego kanału. Pamiętaj też, aby polubić ten film i udostępnić go innym, którzy mogą skorzystać z tych życiowych lekcji. Wspólnie możemy rozwijać naszą samodyscyplinę i wzajemnie inspirować się do bycia lepszymi wersjami siebie każdego dnia.